Ciągniki rolnicze są wykorzystywane powszechnie w transporcie, nie tylko w rolnictwie, bo też w firmach budowlanych czy też w innych branżach. Przyjrzyjmy się, jakie możliwości w tym zakresie dają przekładnie bezstopniowe, a zrobimy to na przykładzie ciągnika Agrotron z przekładnią TTV. Ciągniki Agrotron z przekładnią TTV oferują nam trzy tryby pracy skrzyni. Jest to tryb manualny, jest tryb pracy z WOM-em, czyli PTO, oraz tryb automatyczny. I to właśnie na tym trybie automatycznym skupimy się dzisiaj, bo on jest wykorzystywany w takich pracach właśnie jak transport. Zapraszam do środka. W ciągnikach z przekładnią bezstopniową wybór kierunku jazdy możemy dokonywać na dwa sposoby. Możemy to robić albo za pomocą dźwigni przy kierownicy, czyli tak jak w większości ciągników, albo też możemy pozostawić tą dźwignię w położeniu neutralnym, a kierunek jazdy wybierać za pomocą guzików w joysticku Maxcom. I robimy to w ten sposób, że najpierw musimy wcisnąć przycisk zezwolenia, który się znajduje pod joystickiem, a następnie trzymając go wybrać kierunek jazdy za pomocą któregoś z guzików do przodu lub do tyłu. Natomiast te guziki w przekładni bezstopniowej pełnią jeszcze jedną funkcję, to znaczy funkcję, która się nazywa Overperformance. Jeżeli podczas przyspieszania dodatkowo wciśniemy guzik do przodu, wtedy skrzynia nie rozpędza ciągnika w taki standardowy sposób, tylko bardzo szybko, szybciej niż w normalnym trybie zaczyna zwiększać przełożenie, co powoduje, że ciągnik przyspiesza znacznie szybciej. Natomiast w odwrotną stronę, jeżeli puszczamy pedał gazu i w tym czasie naciśniemy przycisk do tyłu, czy też do dołu na joysticku, włącza się funkcja Overperformance minus. Powoduje to gwałtowne hamowanie skrzynią. Efekt jest taki, jakbyśmy zredukowali przełożenie, silnik nabiera wyższych obrotów, a ciągnik w tym momencie bardzo szybko spowalnia właśnie poprzez hamowanie skrzynią. Jest to bardzo przydatna funkcja w transporcie, zwłaszcza w terenach pagórkowatych. Jak widać, możliwości konfiguracyjne ciągnika z przekładnią bezstopniową są bardzo duże, natomiast upraszczając sprawę, do pracy ciągnik potrzebuje tylko tego, żeby go odpalić, wybrać kierunek jazdy, wybrać zakres prędkości, który nas interesuje i wcisnąć pedał gazu, resztę zrobi za nas automatyka. Natomiast dodatkowo w ciągniku, który jest wyposażony w iMonitor, jest możliwy wybór zakresu prędkości który pojawia się domyślnie po odpaleniu ciągnika, czy też po włączeniu trybu automatycznego. Chodzi o to, że jeżeli ciągnik jest na przykład używany bardzo często w transporcie, możemy sobie wybrać jako domyślną prędkość 40 lub 50 km na godzinę. Jeżeli częściej używamy ciągnika do prac w polu, możemy wybrać na przykład prędkość 15-20 km na godzinę jako tą domyślną, którą oczywiście możemy w czasie jazdy zmienić. Funkcja wyboru domyślnej prędkości znajduje się tutaj w menu ciągnika. Tryb auto. Wybieramy sobie prędkość, która nas interesuje, na przykład 15 km na godzinę. W tym momencie zawsze po odpaleniu ciągnika lub po włączeniu trybu auto będziemy mieli domyślną prędkość 15. Zawsze możemy ją zmienić w dowolnym momencie.